Śpiewamy! Błękit jest otchłanią i nadzieją. W nocy jest przepaścią, w ciągu dnia jest niebem. Błękit jest wolnością, błękit jest przestrzenią. Błękit jest sukienką, w której widzę ciebie. Widzę ciebie. Tym jest błękit. Tym dla mnie jest. Tym jest błękit. Tym dla mnie jest.
Zagramy na pewno kilka nowych kawałków, które szykujemy na nasze 30-lecie. W przyszłym roku mamy swoją rocznicę, więc szykujemy płytę. Dosyć, dosyć ciekawy album z nowymi premierowymi piosenkami, a oprócz tego prawdopodobnie będzie do tego jeszcze dołączona płyta akustyczna, więc to jest jakby nasz plan. Zagramy parę piosenek, które może nie są jakoś bardzo znane, ale chcemy pokazać cały przekrój tego, co robimy, więc pokażemy różne nasze jakby kolory. No i oczywiście no, przeboje, które wszyscy znają, więc tutaj myślę, że wszyscy będą zadowoleni.
Czas ogarniamy tak jak ludzie stąd. Póki na to czas, hej, póki na to czas, póki na to czas, póki na to czas.
Białogard, dziękuję naprawdę z całego serca. To naprawdę super. Dzięki serdeczne.
No tak. Paweł Pełczyński, duże brawa! A za tydzień? W poniedziałek ty nie możesz, bo pomagasz mamie. A we wtorek, Wtorek i w środę ja mam w domu pranie. No a czwartek ty masz dyżur w piątek dwa zebrania. Ja w sobotę znów nie mogę, bo na lekcji gania. Razem! Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. Super! Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. Ej! La, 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 la.
Wierzę, że to będzie wspaniały wieczór, pomimo, mówię, pogody zmiennej i kapryśnej. Myślę, że uda się ten koncert i że ludzie z nami dostaną do końca, więc zostańcie z nami.
Wyrzuć to całe zło. Zostańmy sami. Zostańmy sami jeden dzień, jedyny tak do końca, bo ja chcę z tobą dłużej zostać. I nie godzinę ani dwie, wystarczy jeden dzień, bo ja chcę z tobą dłużej zostać. Zostańmy sami, jedyny, bo ja chcę z wami dłużej zostać. O tak. I nie godzinę wystarczy, bo ja chcę z wami dłużej zostać. Razem! Zostańmy sami jeden dzień, jedyny tak do końca, bo ja chcę z tobą dłużej zostać. Nie godzinę ani dwie, wystarczy.
Jeden dzień, bo ja chcę z tobą dłużej zostać. Tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą świat. Wygląda nocą świat. Wygląda nocą świat. Yo! Yo! Białogard! Super! Właśnie tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą świat. Wygląda nocą świat. Wygląda nocą świat. Nocą świat. Mija mnie czas, mija mnie czas, z prawej, z lewej, już bez ciebie. Mija mnie czas, mija mnie czas, z prawej, z lewej, już bez ciebie. Mija mnie czas, mija mnie czas, coraz prędzej cię odbiegnie. Mija mnie czas, podoba mi się świat.